Kris, jesteśmy tym razem na uroczystej gali e, polsko-francuskiej współpracy, czyli z okazji Święta Francji. Powiedz, e, jakich wrażeń spodziewasz się na dzisiejszym wydarzeniu? A mam na uwadze, że dzisiaj bardzo wielu e, francuskich artystów oraz polskich artystów, którzy śpiewają w języku francuskim, wystąpią na, na jednej scenie w Teatrze Wielkim.
Dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę być w tak e, ważnym wydarzeniu. E, cieszę się, że wystąpi tak fajni, znani e, artyści zarówno z Polski, jak i Francji. E, niedawno Reniusis wydała, wydała płytę też po francusku. E, płyta miała bardzo dobre rekomendacje, więc dzisiaj też wystąpi. E, będzie plejada gwiazd, fajny wieczór. No i co? No i zobaczymy, jak się potoczy dalej. Już się nie mogę doczekać.
No nie ma co ukrywać, dzisiaj również i Dawid Kwiatkowski wystąpi, jak i zarówno e, słynna Imany. Mm, I mm, również będziemy mieli okazję podziwiać jeden z pokazów modowych, w którym wystąpi między innymi e, żona, prezydent, e, żona byłego prezydenta Francji Sarkozy'ego.
No to wspaniale, że tak się właśnie była żona prezydenta rozwija, chce się pokazywać, no i działać w jakimś sensie charytatywnie, bo to jest też jakaś część współpracy charytatywnej, prawda?
A co u ciebie, Krisi, Krisi, ostatnio słychać? Czy zobaczymy ciebie w kolejnych programach telewizyjnych? Ostatnio wystąpiłeś w jednym z programów Magia na gości, między innymi. Również mieliśmy okazję ciebie spotkać na ostatniej gali Plejada Gwiazd dwa tysiące dwadzieścia jeden, gdzie również e, została uhonorowana jedną z, z nagród Ewa Minge za jej tak zwaną dobroczynność. Jeżeli chodzi o dane wydarzenie, to wydarzenie jest cyklicznym wydarzeniem. E, powiedz, kiedy my cię będziemy mogli zobaczyć na tak wielkiej scenie, tak jak dzisiaj wielu artystów będziemy mogli podziwiać.
Myślę, że to, że się pojawiam teraz w różnych miejscach, bardzo dziękuję organizatorom za zaproszenie. Tak, dostałem propozycję z jednej telewizji. Na razie jak gdyby rozważam możliwość podpisania kontraktu. No, to jest uzależnione też od pewnych moich zobowiązań. Na razie szykujemy bardzo duży koncert w Grudziądzu pod honorowym patronatem marszałka województwa pomorskiego. Będą znakomici artyści. No i na razie tym żyję, do tego się przygotowuję i, i jest tak fajnie.
I na samo zakończenie powiedz, kiedy możemy spodziewać się finału projektu charytatywnego, bo jesteś pomysłodawcą i twórcą.
Projekt Gloria Victis, czyli projekt dla powstańców. Dzięki temu projektowi powstańcy będą mogli poprawić swój stan finansowy, zdrowotny. Ma szansę ukończyć się już w drugiej połowie listopada. Zwieńczeniem tego projektu będą koncerty. Na razie nie mogę zadać więcej szczegółów, dlatego, bo poproszono mnie W imieniu organizatora, czyli Fundacja Nowy Teraz, na której czele stoi pan prezes Artur Król razem z panią dyrektor Bogusławą Hadą.
I tylko dodatkowo uzupełniające pytanie, oprócz e, oczywiście samych koncertów i wydania tejże płyty, wiem, że również e, m, e, Państwo stworzyliście kolejny, najnowszy, dodatkowy teledy- teledysk w ramach danego projektu. Co to jest za teledysk i kiedy również i on się ukaże?
Tak, e, e, teledysk e, Hymn Polski Podziemnej z udziałem artystów, którzy zechcieli e, wystąpić w teledysku. E, Cały czas teledysk jest w fazie obróbki, więc myślę, że jak go zatwierdzimy, e, sprawdzimy, czy wszystko dobrze gra, czy jest dobra fonia oraz wizja, wtedy będzie emitowany.